Dzień dobry, jest sobota, 2 października, minęła godzina 14. Agata Jasińska, zapraszam do studia Lotto. Dziś mają Państwo już ostatnią w tym tygodniu okazję, żeby zostać Lotto milionerami. Wystarczy trafić szóstkę w Lotto lub Lotto Plus. Pierwszym Lotto milionerem tego tygodnia został gracz, który we wtorek rozbił kumulację w Lotto wartą ponad 22 miliony złotych. Warto dodać, że w czasie trwania tej kumulacji padło ponad 750 tysięcy wygranych niższych stopni na kwotę ponad 28 milionów złotych. A teraz czas na losowania Multi Multi oraz Kaskady, a na koniec programu podam Państwu numer super szansy. Jeszcze tylko dziś wszystkie wygrane w Multi Multi oraz Multi Multi Plus przy typowaniu 7 liczb są o połowę większe w tej samej cenie zakładu. Największa z nich może być warta aż 330 tysięcy złotych. Ostatnie promocyjne losowanie odbędzie się w wieczornym studiu Lotto, a teraz pora na przedostatnie. Zapraszam. W kasecie maszyny losującej mamy 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę. I losujemy 20 liczb. Oto wylosowane liczby. 19, 29, 38, 59, 73, 3, 75, 23, 37, 7, 55, 32, 20, 9, 62, 71, 31, 46, 45 i liczba 4, ta liczba jest plusem.
Zwycięzca dzisiejszego losowania Lotto z pewnością obudzi się jutro w doskonałym humorze, bo z wygraną na koncie wartą nawet 3 miliony złotych. Żeby zwiększyć swoje szanse na zdobycie tych milionów, mogą Państwo zagrać o nie systemem, typując w zakładzie od 7 do nawet 12 liczb. Trzymam kciuki za celne typowania i wysokie wygrane. Na grających w kaskadę czeka aż ćwierć miliona złotych. Żeby wygrać te pieniądze, trzeba wszystkie wylosowane liczby odnaleźć w jednym z dwóch zestawów 12 liczb znajdujących się na losie. Losowanie kaskady już teraz. Zapraszam. W kasecie maszyny losującej mamy 24 kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i losujemy 12 liczb. 20, 21, 24, 10, 19, 8, 14, 13, 22, 5, 3, 18. We wczorajszym losowaniu Eurojackpot w Polsce padła m.in. wygrana warta ponad 605 tysięcy złotych. Najbliższe losowanie tej gry już w piątek, a teraz do wygrania jest 95 milionów złotych. Już dziś zachęcam Państwa do gry o te gigantyczne pieniądze. Dzięki takiej wygranej można odkrywać pasję i spełniać marzenia. Jedyne, co trzeba zrobić, to wytypować 5 liczb z 50 oraz 2 z 10. Powodzenia! Do punktów Lotto zapraszam Państwa po zdrapki. W zdrapce 007 do zdobycia są dwie główne wygrane po 200 tysięcy złotych oraz inne atrakcyjne wygrane niższych stopni. Aktualna pula przeznaczona na wygrane to ponad 5 milionów złotych. Więcej informacji o zdrapce na stronie lotto.pl. Za chwilę podam pierwszy dziś wylosowany numer super szansy. Najpierw jednak przypomnę, jakie liczby padły w losowaniach Multi Multi oraz Kaskady. Zacznę od Multi Multi. 19, 29, 38, 59, 73, 3, 75, 23, 37, 7, 55, 32, 20, 9, 62, 71, 31, 46, 45 i liczba 4, która jest plusem. Najwyższa wygrana w kaskadzie to 250 tysięcy złotych. Żeby ją zdobyć, trzeba było mieć szczęście w losowaniu takich liczb.
20, 21, 24, 10, 19, 8, 14, 13, 22, 5, 3, 18. Kto z Państwa aktywował siedmiocyfrowy numer Super Szansy, za chwilę może wygrać 2 miliony złotych. Warunek jest tylko jeden, trzeba te wszystkie cyfry trafić. W pierwszym dziś losowaniu Super Szansy padły takie oto cyfry: 7, 7, 8, 8, 9, 2, 6. Gratuluję zwycięzcom. Kolejny numer poznamy w wieczornym studiu Lotto. W Lotto i Lotto Plus, tak jak większość gier Lotto, można grać online na lotto.pl albo w aplikacji mobilnej. Granie przez internet jest bardzo wygodne, bo można grać się o każdej porze i z każdego miejsca w Polsce. Nie trzeba szukać punktu Lotto. Popołudniowe studio Lotto dobiega końca, ale widzimy się już za kilka godzin w wieczornym studiu. Dodam tylko, że wieczorne losowania rozpoczynają się o godzinie 21:50, a można je oglądać m.in. na antenie TVP3. Do widzenia.
Zaszczep się i wygraj powrót do normalności. A możesz wygrać więcej. Weź udział w loterii. Masz 4 szanse na wygraną. Codziennie, co tydzień, co miesiąc. I w finale do wygrania samochody, a nawet 1 000 000 złotych. Zaszczep się i wygrywaj.